Witam serdecznie na kolejnym gniocie i kolejny dzień mamy piękną pogodę. Jeszcze jutro tak ma być, w weekend się trochę ma zepsuć, ale może nie będzie tragedii, chociaż zapowiadają -3, jakieś opady śniegu, -3 w nocy. Oczywiście ja od rana dzisiaj jeździłem, załatwiałem różne sprawy, trochę fajnych rzeczy pokupowałem. Jak starczy czasu na koniec gniota, to Wam pokażę. I na polach się dzisiaj dużo dzieje, tam też dzisiaj było troszkę załatwiania, jeżdżenia po paliwo, ale już są orane, jeszcze dzisiaj mają być zbronowane, tylko tam wiecie, inny gospodarz ora, inny pan gospodarz będzie bronował, ale wszystko jest już dograne, pozałatwiane, poprzywożone. Mogę zabierać się za robotę na bazie i to jak najprędzej, bo czas goni, jest dosyć późno, ale tam parę godzin mamy na to, żeby dalej robić wybieg dla emu, bo idzie powolutku, ale idzie do przodu. Już tam pozasychało, jest generalnie dobrze, oprócz jednego słupka i oczywiście słupka najważniejszego. O, jeszcze te roślinki muszę posadzić, bo one całkiem mi tutaj zwiędną. Pierwszy wniosek jest taki, że nie ma co się bawić z wiaderkami, trzeba będzie tu przytargać betoniarkę i porządnie to pozalewać. No nie wyszło najgorzej z tego wiaderka. Na przykład ten słupek to jest całkiem stabilny, ten narożny jeszcze bardziej, dobrze jest to dosyć pozalewane, ale najgorzej jest ten od furtki oczywiście, który chciałem zrobić najlepiej, bo on, patrzcie, się cały kolebocie, tam nic nie trzyma, ale nie ma tego złego, bo nie jest zalany tylko od tej strony, to potem jak będę zalewał dalej słupki, odkopię go od tyłu, no i tam zaleję porządnie, wezmę betoniarkę, narobię tego betonu. Lepiej zalać więcej niż za mało, żeby się potem nie kolebotało, bo one będą duże. Reszta słupków się w miarę trzyma, może nie jest idealnie, ale jako tako jest, jakoś się tam zbytnio nie powykrzywiały, no i jedziemy dalej. Jakby mi się udało tam do słupka dzisiaj, wiecie, poprzykładać chociaż, to będzie dobrze. Jutro by była akcja betoniarka i zaliwanie. A co tam dinozaury u Was słychać? Przed chwilą im tu wodę powymieniałem, jedzenia podosypywałem, zielonki podostawały, paszy, wszystkiego, co im potrzeba. Wodę już rozchlapały, ubrudziły. Na słomie teraz położyłem, może będzie trochę czyściej. Dobra, nie ma co czasu bałamucić, tylko trzeba robić. Edziu, chodź, pomożesz mi. Byś trochę przytrzymał, to by 5 razy szybciej poszło. No ale za gorąco dla niego. Trzeba szukać cienia. Pierwsza misja to trzeba tutaj przedpole oczyścić, bo oczywiście te belki nakładłem dokładnie tam, gdzie ma iść płot. I powtarzamy operację ze wczoraj, czyli przykładamy przęsła, mierzymy, odznaczamy słupek, wiercimy, uklepujemy i dalej jedziemy. No. Jest to robione na okrągło, w sensie nie tak jak powinno być. No może i tak jak powinno być, tylko że to dłużej schodzi, prędzej to by było odmierzać sobie, słupki zakopywać, zalać, jak zastygną, to wtedy robić. Ale ja się cykam, bo znam swoje możliwości, że przestrzelić o 5 cm to dla mnie jest elegancko, a na przęsłach to nie zda egzaminu. Dobra, po sznureczku idzie? Po sznureczku.
Dobra, a tutaj leży mi coś. Dobra. Odznaczamy. Oj, kurier przyjechał. Może ma dla Edzia ten wąż 100 metrów. To by było luks. To można mu zraszacza odpalić dzisiaj. Niestety to nie wąż, tylko żarówki do kwoki. To nawet nie dla mnie, tylko dla pana tutaj ze wsi zamówiłem. Bo się sprawdzają u mnie. Póki co przynajmniej. Ja nie narzekam. Dobra, nie będę was zanudzał tą skomplikowaną operacją, bo będzie wszystko to samo, co wczoraj. Także ja się biorę za robotę, a tutaj włączę tryb prędki. Dobra, tym sposobem nie ma sensu robić większej ilości, bo się wszystko zaczyna obalać, bo się te słupki nie trzymają. Jak jedziemy od tego zabetonowanego, to jest jeszcze dobrze, ale już drugi, trzeci, wszystko się wygina i obala. Dlatego wracam do starej szkoły. To znaczy tak jak z panem sąsiadem tutaj robiliśmy płot i szło szybciutko i elegancko. Tylko że to nie ja mierzyłem, to jest ten klucz. No ale dobra, wezmę sobie łatę, utnę ją na odległość dokładnie jak jest od słupka do słupka. Łatą będę odmierzał, słupki poobsadzam, pozalewam, jak zasną, to poprzykręcam dopiero, bo tak jak teraz, to idzie mi to słabo, bo się wszystko mi obala, wykrzywia i to nie robota, no. Można się było tego spodziewać. Jeżeli są tam dwa przęsła do zrobienia, tak jak tu z boku miałem, no to dobry to jest sposób, bo jest pewny, bo nie przestrzelimy z odległością, ale jak chce się zrobić dłuższy kawałek, no to się wszystko obala. Też kopię głębsze dołki, żeby lepiej pozalewać, żeby lepiej się słupki trzymały, bo te mu będą miały po 1,80 m, żeby tego tak łatwo nie obaliły, bo robić to jeszcze jak robić. Najgorzej to poprawiać i jakieś połamane potem łatać. Także odmierzamy deseczkę, łatę i lecimy na ilość. Wszystko poprzynoszone, co jest niezbędne do tej jakże skomplikowanej operacji. Tutaj jest tak dosunięte na równo ze słupkiem. Teraz mam markera. Tutaj trzeba odrysować też równiutko ze słupkiem. To musi być równiusieńko co do milimetra. Dobra, marker jeszcze działa, o dziwo, bo na deszczu leżał parę dni albo i parę dziesiąt. Dobra, i teraz piłką tutaj sobie utniemy i to będzie nasza miarka, którą będę przymierzał od słupka do słupka, żeby zrobić kolejne. Ale to równo odrysowałem. No. Dwie lewe ręce to dwie lewe. Bierzemy piłkę.
Jak krzywo narysowałem, tak krzywo dociąłem. To może nie będzie źle. No i teraz przymierzamy, czy nam to pasuje. Chyba u góry będzie łatwiej. No bo to u góry musi być taka sama odległość. Czekajcie, gdzieś to kamerę położę, bo już rąk mi brakuje. Mi to brakuje prawej ręki najbardziej, bo mam dwie lewe. Jak powszechnie wiadomo. Teraz uwaga, jak tu przyłożymy, to czy tu też przyłożymy? Nie. Ale o, przyłożymy. I się trzymie. No jest na styk, o to mi chodziło. To się zrobiło, o co mi chodziło. Tylko teraz tak powymierzać. Od słupka do słupka. I oczywiście, że nie jest równo. To po przęśle, żeby szło. Ale też bez problemu. Tutaj mamy jakiś zapasik, tu jest na środku blaszki. A tutaj mamy jakiś. No tu jest też tak mniej więcej na środku blaszki. Może będzie dobrze, a może nie. Ale próbujemy. I tak sobie odmierzam, tam dotyka do słupka, czyli tutaj dokładnie powinien być słupek numer któryś tam z kolei. Jejku, jakie krzywizny. No bo on jest krzywo, ale on się przekręcił w tę stronę, więc tutaj nie będzie problemu, bo czy on jest tak, czy tak, to odległość taka sama, o linkę mi przesuwa. Na pewno tu będzie bardzo równo, już teraz widzę, jak jest równo. No dobra, to ja odmierzam, wiercę, wkładam słupka, odmierzam, wiercę, wkładam słupka. Ta sama operacja. Jak dojadę do palika, to się włączę, bo ja chcę to dzisiaj zrobić, a już jest prawie, że pora, żeby kury puścić na zielonkę. No chociaż do tamtąd dojechać, to już będzie bajka. Ale szybko poszło tym systemem. Tutaj zmarnowałem tyle czasu, znaczy zmarnowałem, no coś poszło do przodu. A tutaj w moment te kolejne słupki. Raz, dwa, no bo to tylko miarka, dołek, wciskamy, miarka, dołek, wciskamy. Dla pewności sprawdzę sobie przęsłem, czy to będzie pasowało, ale jak będzie pasowało, to już trzeba zalewać. I co? Wcisnę tu przęsło między jeden słupek a drugi słupek. Dobra. Tutaj złapią blaszki i tu złapią blaszki. Dobrze jest. Bajka. Idę zobaczę jeszcze tam dalej na wszelki wypadek. Ale tu też powinno być tak samo, bo tu na dole nawet stoi ten. Tutaj blaszki. O, dobra, trochę w prawo można by pójść. No i idealnie, bo jak pójdę trochę w prawo, to tutaj będzie dobrze. Wiadomo, słupki trzeba jeszcze wypoziomować, ale chyba można je już zalewać. Nie widzę przeciwwskazań.
Dobra, trzeba systemem robić. A mam co tu robić, znaczy no, mam. Będę miał, jak kupię materiał. Ale kiedyś się kupi, bo tutaj to materiał mam. Tu mi tak słupek wyszedł, to już nie będę zmieniał i nawet się łączy z tamtym. Mimo że jak ja mierzyłem, to mi wyszedł metr różnicy między tym a tamtym. A metra to tu za Chiny nie ma. No ale to ja mierzyłem, wiadomo. Mam trochę skośne oczy, długo w Chinach mieszkałem. No i tutaj kolejne trzy przęsła gęsi, trzy przęsła kaczki i przed drogą chcę sobie zostawić taki korytarz techniczny, chociaż nie wiem, może i do końca bym dojechał. Tylko ten żywopłot to mi oskubią. Niech on może najpierw urośnie. A, zanim ja to zrobię, to on zdąży urosnąć spokojnie, na parę metrów, podejrzewam. To co, ja muszę betoniarkę brać pomału, tego na pewno trzeba dobić i tego dobić, żeby one tak trochę równiej były, ale troszkę mi tak będzie w tą stronę schodziło, bo tam jest takie brzucho na podwórku. Tak nierówno trochę. Betoniarka fajna sprawa, ale targanie jej w jedną osobę to nic przyjemnego. Ale załapałem, że jak się trzyma za kółko, a nie za rączkę, to trochę rzadziej sobie achillesy obijam. Taki plus. Dobra, gdzieś tutaj się zapakujemy z nią i zaczniemy kręcić. O, ostatnio przy okazji nabyłem kabel w drodze kupna, bo one tam ten przedłużacz mają podciągnięty do lampy na noc, żeby z nią nie latać. To jedna, dwa, że jakąś szlifierkę, piłę się podłącza, to do tego dużego bębna przedłużacza, który stoi tutaj. To jest niewygodnie, jak trzeba go w powietrzu nosić, żeby gdzieś tam u góry sięgnąć, tak jak z tym malowaniem. Ale a propos malowania, to jest nowy sprzęt na bazie. Zaraz może Wam pokażę. Tu się podepniemy, 15 metry mamy. Będzie tam 15? Najwyżej się trochę cofnę z tą betoniarką, tylko to roztworzę. Udało się. No, to nie są żadne smaczki dla Ciebie, daj spokój. Zawsze to samo. Nowy przedłużacz, a już poplątany. To znaczy, z pewnością jest tak, że on nie jest poplątany, tylko ja go źle otwieram i teraz trzeba tutaj rzeźbić, żeby się naprostował. I to ile? Jak to się może tak splątać na tyle części? Jest pierwsza dobra informacja. Betoniarka działa. Kręci się, wszystko chodzi tak jak trzeba, można sobie przekręcać. Luks. No to woda, piasek, cement i jedziemy. Nawet zrobię więcej niż przypuszczałem. Dobra, nie klep już, bo zaraz zapeszę się, okaże, że jest przestrzelone 10 cm i ja tu nic nie połączę. Także Róbmy sobie pomalutku i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapowiada się dobrze, tylko wszystko poprzynosić. Obkopałem od razu ten od furtki, co się tak słabo trzymał. Nie mam dobrych wieści, nie wiem, czy to ma znaczenie, że ten cement jest trochę stary, ale to się wszystko tu rozleciało. To się, takiego. Może tam za mało cementu było, albo sam piach, ale to nie wygląda jak beton. Coś tu sknociłem. No dobra, to się zaleje. Może zastygnie taka dziura. Myślę, że wystarczy. Ten się trzyma jako tako. Mogłoby być lepiej, ale dobra. Tutaj to już nie kombinuję, tutaj mocno pozalewam. Będzie się trzymało na tych słupkach. Jest równo? Ta, równo. Równo to był sznurek kiedyś. Lecę po wodę i zalewam, bo szkoda czasu. Chyba wszystko gotowe. Woda przytargana, dwie konewki. Pewnie będzie trochę mało, chociaż na jedną starczy. Na jedną betoniarkę. Także betoniarkę odpalamy. Wlewamy wodę, jedną konewkę. Dobra. Ładnie czyściutka jest w środku. Dzisiaj też będę musiał wymyć po robocie. Tutaj mamy z pół worka cementu, trochę więcej. To wsypujemy. Niech się miesza, a my dodajemy piachu. Myśmy dodali, jakbyśmy mieli szpadla. Ale mam tam przy Lublinie, stoi. Stoi i czeka na swój czas. Mało mam tu piachu, tyle co na wózku, ale ja sobie zbiorę z podwórka, tam podkopię na drodze, na środku czy coś, to nie będzie problemu. No i sypiemy. Już jest całkiem gęste. No ale chcę, żeby było dobrze gęste. Żeby nie było lipy, że to mi się znowu porozlatuje. Chyba się już dobrze wymieszało, bo chwila minęła. Patrzę, czy nie za rzadkie, nie za gęste. Wydaje mi się akuratne. Postawimy na statyw, czyli ze śmietnika zrobiony. No i dobra, spróbujemy to wylać na taczkę, żeby nie rozlać. Podjedziemy taczką jak najbliżej. Dobra, żeby tu o te gardło mu się nie blokowało. Trochę rzadkie, ale nie ma tragedii. Dobra, więcej już się nie wyleje. Zalewam wodą to, co zostało. Chociaż trochę, żeby mi nie przywierało. Dobra, odjadę taczką, to go dam na płasko, żeby się odmywało. To jeszcze będzie do użycia. O, nawet, a nie, tak to się będzie wylewało. Jeden ząbek wyżej, o tak. No to co? Zaliwamy. Lecę po kolei, to zacznę od tego słupka od furtki, żeby jego tam dobrze zalało.
No wliwaj się, wliwaj. Tu mi pół taczki na to poszło. No ale tu było rozkopane, no to wiadomo. To idziemy dalej. Chyba wyjdzie na to, że ja dwa słupki zaleję z jednej taczki. Albo nawet i nie dwa. Po szpadelka trzeba lecieć. No i rzeczywiście, tylko na dwa słupki mi starczyło. A tutaj to już taka rzadzioszka poszła, że hej, z tej resztki, co tam zalałem wodą. Ale podjechałem z godziną, przywiozłem sobie wodę, przywiozłem worki cementu, jeszcze dwa mam. No to na dzisiaj powinno starczyć. Dobra, nasypuję, rozrabiamy, kopię doły na podwórku, żeby był piach. Jak najszybciej robimy, bo to już jest dawno pora, żeby kury na zielonkę poszły. I druga betoniarka wjeżdża. Konsystencja jako tako. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Najgorsze jest to, że to wszystko trzeba pomyć. A nie mam węża, żeby mi tu sięgnął. Co oznacza, że wszystko muszę tam zatargać, blisko chałupy i tam umyć, bo mi do jutra zaschnie. Aj, nawet nie chcę się o tym myśleć. Dobra, wylewam to, zalewam dołki, zobaczymy, na ile starczy, ale na 4 to raczej nie. Tak podejrzewam. I zalewamy po kolei. A te dołki płytsze, to może się uda. Nie, 4 nie zaleję, nie ma szans. Już sam nie wiem, kiedy ostatni raz się włączałem, ale wszystkie słupki zalane, cały towar wywieziony, w sensie betoniarka, taczka, szpadel, wymyte tam sobie stoją. Edziu gdzieś tam lata, bo się jeszcze z nim z wodą pobawiłem, żeby mi tego węża nie pogryzł. Ale jeszcze nie przyszedł ten jego długi. Tutaj to taka rzadzioszka wylana na koniec. No ale tak to zalane ładnie. Wszystko z waserwagą obleciałem. Tu jest waserwaga. Jeszcze zobaczymy, jeszcze wieczorem przyjdę, też posprawdzam, czy są piony poziomy. Znaczy piony. No w miarę są, nie ma tragedii. Jeszcze od boku. Dobra, jest luks. No i tak jest u wszystkich, bo ustawiałem. Ja to lubię mieć porządnie, <laughs> prawie na środku. I tu też prawie na środku. Dobra, nie jest źle. Zmęczony jestem fest. Wychodzi betoniarka na dwa słupki. I panowie gospodarze właśnie w tej chwili dzwonili. Pewnie słyszeliście gdzieś tam w tle melodyjkę. Lata z radiem, bardzo ją lubię. Że robota skończona, trzeba przyjeżdżać z pieniędzmi. Także bierzemy. Byłem w mieście, to wybrałem. Edziu, idziemy im zanieść. Tylko kurki trzeba już puścić, bo to już dawno pora, już tu wszyscy przy bramie stoją. To uwiążę cię w lesie i pójdziemy. Chodź, Edziu, bo już tam na nas czekają. Lecę. Siateczka jest, żeby zabrać tam jakieś smakołyki, jak to po robocie na wsi. I lecimy na pole.
Tak, lecimy. No wezmę smycz tylko z Lublina, jego gdzieś przywiążę i dopiero polecimy. Poczekaj chwilę, tylko kury wypuszczę. Posiedź tutaj spokojnie. No, trzyma cię, widzisz? Poczekaj, ja zaraz przyjdę. Nie mogę jego mieć na luzie, jak puszczam kury, bo wtedy jest akcja. Jak już kury chodzą, to Jedziu może chodzić. No czasami się zdarzyło, że gdzieś tam sarnę zobaczył za płotem i wbiegł w kaczkę i kaczce się głowa odkręciła niechcący, ale nie było to celowe. Ale jak one wybiegają, to jest taka akcja, wszyscy krzyczą i on wtedy też tak biegnie na przestrzał w ich stronę i to grozi wypadkiem. O, roślinki posadziłem bardzo ładnie. Dobra, lecimy na pole, tylko ich wypuszczę na zielonkę, niech sobie korzystają, jak nas nie będzie, bo pewnie nam chwila zejdzie, znając życie. No chodźcie, chodźcie. Balbin! Już tak nie krzycz. I tam mi po słupkach nie chodźcie, bo mi powykrzywiacie i będzie afera. Dobra, lecimy po Edzia i na pole. To bliziutko jest, 5 minut z buta. No coś takiego, bo to do wsi, to jest przy wsi, a do wsi mam z pół kilometra. To akurat. A ja sobie mieszkam na kolonii. Kiedyś się tak mówiło, nie? Że na kolonii się mieszka, to ja tak mieszkam właśnie. Za wsią pół kilometra. Edziu, ja nie stresuję się nawet za bardzo. No to dobrze. Pewnie Was interesują koszty takiej imprezy, żeby pole obrobić. To generalnie tutaj gospodarze biorą 150 zł za godzinę, ale nic mnie nie obchodzi. Nie obchodzi mnie paliwo, usterki i tak dalej oczywiście. No to wiadomo, pan gospodarz dużo paliwa spali, szczególnie przy oraniu. I na te dwa moje pola to talerzówka, oranie i sianie to wyszło jakieś 8 godzin i bronowanie, bo to inny pan gospodarz, tam dwie, trzy chyba 3 godziny wyszły łącznie na oba pola, gdzie tam jest trochę ponad 1,5 hektara, ale niewiele więcej. No i nasiona saladery jeszcze musiałem kupić, ale to pan gospodarz mi już kupił, przywiózł i gotowe, bo siał u siebie, to od razu wziął od tego samego pana. Tam jest dycha za kilogram i 65 kilo na te moje pola pójdzie, bo jeszcze posiane nie jest, teraz jest bronowane, ale już idę się rozliczyć. Czy to się opłaca? No oczywiście, że nie. Na szóstej klasie to się pewnie nic nie opłaca, szczególnie na ugorze, czyli na polach, które były parę lat nieobrabiane. Ale czy jest radocha z tego, że kawałek naszej pięknej polskiej ziemi, ugoru, doprowadzam do kultury i może za rok już normalnie będzie zboże i będą żniwa i będę zbierał, no to warte jest swojej ceny. To nie narzekam. Także Jak ktoś ma taki kawałek ugoru, to polecam to obrobić, bo radość z tego jest ogromna. A ja się z Wami żegnam, bo zostało mi chyba 3% baterii w kamerze. Chyba muszę sobie nową baterię dokupić, bo ta już coraz słabiej mi trzyma. Ja dochodzę na pola, to już tam dalej nie będę nagrywał. Także do zobaczenia jutro o 7 rano. Ja jak wrócę, to jeszcze puszczę mu, jeszcze z nimi polatam po podwórku i posiedzę. Także do domu wrócę późno. Jeszcze zgniota zmontuję, to będzie północ i zanim się wrzuci, to będzie całkiem. No dobra, ale nie przedłużam. Do zobaczenia jutro o 7 rano. Na razie, cześć!